Witam, witam wszystkich serdecznie na kanale MiMeRuna. Mamy dziś środę, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ech, tak bardzo nie chciało mi się dzisiaj wstać, ale już jest dobrze. <laughs> E, tak jakoś e, dobrze się spało. Kochani, energia mm, na dziś, na środę, runy Berkano. Berkano mówi, jak wiecie, o nowym początku, o narodzinach. Mówi też, żeby porzucić wszystko to, co jest trudne, co jest złe i żeby przejść do lepszego życia. Mówi, że dzisiaj możemy spodziewać się olśnień, ale też i nowych znajomości koleżeńskich, przyjacielskich, partnerskich. Mówi też o takim duchowym wzroście, o nowym początku właśnie wejścia na drogę duchową, rozwoju duchowego, ale też takiej większej wrażliwości na otaczających ludzi, na otaczające piękno, na otaczający świat. Przede wszystkim runa Berkano jest energią kobiecą, taką delikatną, a zarazem też silną. Mówi o macierzyństwie, o domu, o dziecku, o życiowych zmianach. Rozwija naszą czułość, ciepło. Energia Berkano wspiera, ochrania nasz dom, naszą rodzinę. Dba o to, aby życie w domowym zaciszu było pełne miłości, poczucia bezpieczeństwa. Też choć może się wydawać, że z runy właśnie energii runy Berkano korzystają jedynie kobiety, bo to yy, tak, żeńska energia. Nie jest to do końca prawda, kochani, bo każdy z nas ma w sobie delikatność i cechy, które uważa się za kobiece i to nic dziwnego, że mężczyzna odczuwa emocje, które zazwyczaj przypisuje się y, kobietom. Wszyscy powinniśmy wspierać w sobie opiekuńczość, czułość, wrażliwość związane z runą Berkano. I dzisiaj właśnie taka energia będzie nam towarzyszyła. Runa Berkano, dużo tutaj energia runy Berkano yy, no, przykłada do narodzin dziecka, yy, które jest jakby początkiem nowego życia, nowego życia, które pojawia się w domu, ale też nowego życia dla rodziców, dla dziadków, tak? Mm, więc yy, Jest to nie tylko pojawienie się tego nowego członka, tak, ale też yy, jakby energia runy Berkano yy, pomaga nam stworzyć nowy początek w swojej codzienności. Yy, ona wspiera, abyśmy mogli odkryć to, co niesłuszne w naszym życiu, to, co nam nie pasuje, to, co nam nie służy w sensie też zdrowotności. Będzie pomagała wprowadzać rozwiązania, które mają za zadanie to zmienić, tak? To nasze podejście do pewnych rzeczy, nasze nawyki, nasze przyzwyczajenia. Będzie pomagała nam w trosce o siebie, o nasze pomysły, w byciu wytrwałym też. I tak naprawdę każdy nasz projekt, każdy nasz pomysł yy, powinien być traktowany, kochani, z cierpliwością, aby naturalnie rozrastał się i w przyszłości wydał plon albo zadowolenie, obfitość, radość. Yy, Warto, kochani, zwrócić uwagę, jeśli wyszła runa Berkano, tutaj na cierpliwość, bo to jest takie e, ważne. Może warto się nad tym dłużej zastanowić, bo jakby energia runy Berkano to jest energią taką, porównuje się ją do tej cierpliwości matki, która pokazuje świat swojemu dziecku, tak, że tak jak jakby w przełożeniu, tak i my powinniśmy podchodzić do swoich planów, do tego, jak chcemy to nasze życie wyglądało i stworzyliśmy jakiś plan i nie powinniśmy od razu wszystkiego realizować. Mamy być cierpliwi, mamy pielęgnować, tak, mamy codziennie wkładać zaangażowanie, pracę, żeby coś z tego wzrosło, tak, i w późniejszej perspektywie to dojrzeje i przyniesie nam plon, czyli zadowolenie, radość, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. Te nasze działania, te pomysły, to co będziemy robić, czy to w domu będziemy coś wytwarzać, czy w pracy zawodowej, czy w relacji, kochani, czy praca nad zdrówkiem, tak, nad sobą, nad ciałem, no to wymaga troski, to wymaga umiejętności opieki, to wymaga organizacji i ogromu cierpliwości. Każda rzecz, nad którą się pochylimy, którą się dzisiaj zajmiemy, to, kochani, nie jest tak, że o, zrobię, pach, pach, odkreślę. To wymaga od nas, żeby, żebyśmy byli zadowoleni. Może właśnie mamy jakąś sytuację, sprawę, do której powin-, za którą powinniśmy się zająć, którą, którą powinniśmy się zająć, do której powinniśmy przysiąść. To nie, żeby od łapy to zrobić, tak? Tylko żeby to zrobić dobrze. To, co jest potrzebne, załączyć, to, co potrzebne, opisać, to, co potrzebne, doczytać i zrobić Dać sobie ten czas, dać sobie tą cierpliwość, zaopiekować się tym pomysłem, tym planem, tą, tą sprawą, tą sytuacją, tym projektem, tą osobą, tak, żeby po prostu ona mogła powolutku tak dojrzewać. Zostawmy przeszłość za sobą. Zatroszczmy się, kochani, o dziś, o teraźniejszość, o dzisiejsze sprawy, o to, co dziś jest priorytetem, a będziemy mogli cieszyć się wspaniałą przyszłością. O tym mówi Berkano, mówi o wewnętrznej równowadze, która jest bardzo ważna, o wyzwoleniu się z negatywnych przekonań, o poczuciu bezpieczeństwa, też o takiej spontaniczności, ale zarazem też i delikatności i opiece. Mówi o zmianach. Jest to energia zmian, które należałoby wprowadzić, żeby osiągnąć zamierzony cel, zamierzony efekt, żeby cieszyć się z efektu działania. Mówi o tym, że coś trzeba pobudować na, na nowo w oparciu o stare schematy, więc być może przyjdą jakieś sytuacje, jakieś sprawy dzisiaj, które, którymi będzie trzeba się zająć jeszcze, jeszcze raz. Mogą być też jakieś zmiany w domu, bądź może yy, tak dojdzie do Ciebie, że trzeba wprowadzić yy, nowe nawyki i będą zakupy zupełnie inne niż zawsze. No, zmiany, zmiany, nowe zdarzenia, yy, tak, pojawienie się nowego pomysłu właśnie takiego, na którym skorzysta cała rodzina, a może, a może Ty sam, sama yy, też, tak, albo narodziny dzieciątka, narodziny wnuka, narodziny właśnie nowej osoby <clears throat> w rodzinie. Dzień, w którym będzie tutaj towarzyszyła nam pomyślność, dzień, w którym będzie towarzyszył nam wzrost, dzień, w którym pewne rzeczy mają szansę zmienić się na lepsze. To mówi zatem o rozwoju, o powodzeniu. Mówi, że energia runy Berkano, że te nasze sprawy mają szansę dziś zakwitnąć, <laughs> zapachnąć i przynieść to, czego oczekiwaliśmy. A więc ważne jest to, żeby porzucić wszystko to, co złe, trudne i co nie służy naszej rodzinie, tak? Albo też twojemu podejściu do pewnych rzeczy, żeby zmienić to podejście, inaczej spojrzeć na pewne rzeczy. A więc no tutaj też może, może też w ten sposób. Może zupełnie zaczniesz inaczej, z innej perspektywy patrzeć na pewne rzeczy. Jeżeli ktoś podchodzi dziś do egzaminów, no to tutaj wzrost, rozwój na tak, oczywiście.
Ale też szansa, tak jak powiedziałam, na poznanie nowych osób, niekoniecznie do relacji partnerskiej, ale też i takiej koleżeńskiej, przyjacielskiej, albo osób, które właśnie wpłyną na zmianę w Twoim życiu, więc może to będzie jakiś specjalista w jakiejś dziedzinie, który otworzy Ci na pewne rzeczy oczy, może będziesz na jakimś spotkaniu gdzieś się, e, albo po prostu gdzieś coś przeczytasz i Cię olśni, że może nie w niedobrym kierunku żywieniowym, czy jakby <clears throat> za dużo siedzisz na kanapie i wprowadzisz tak jakieś ćwiczenia, więcej będziesz obiecywał sobie, obiecywała, że więcej będziesz wychodzić na świeże powietrze, uziemiać się, a może zaczniesz morsować i to miałoby wpłynąć pozytywnie na Twoje zdrowie. Może poprzez właśnie jakąś osobę, która to robi, yy, zarazisz się tym, tak, po prostu i zmienisz swoje podejście do swojego ciała, do, do wzmocnienia organizmu. Każdy, kochani, nasz projekt, każda nasza sprawa, każdy nasz pomysł powinien być traktowany dzisiaj z cierpliwością, tak, aby mógł naturalnie wzrosnąć i w przyszłości dać nam zadowolenie. Wskazanie od run jest jeszcze takie, żeby zwrócić uwagę na rzeczy błahe, jakieś małe, nieważne, bo może z tego, kochani, wyniknąć coś dobrego. Tutaj, tak jak mówiłam, dom, kobiecość, macierzyństwo, tak, ale też i, i rodzina, drobne sprawy mają szansę się rozrosnąć, także warto się na tym skupić, być cierpliwym i to, co w tobie drzemie, zacząć dziś rozwijać, a ma szansę to ujrzeć światło dzienne i przynieść w przyszłości naprawdę wielki pozytyw. A więc warto, warto dzisiaj na ten, odważyć się na ten nowy początek i poczynić zmiany w swoim życiu. No tutaj y, będzie też y, może ważna kobieta z rodu, mama, babcia, y, może jakaś ciocia, y, też y, może ktoś będzie prosił o pomoc, może będziecie rozmawiać o jakiejś ważnej sprawie, może trzeba będzie się czymś zająć. Y, Berkano też pomaga, kochani, tutaj, no, żeby ten nasz organizm był bardziej odporny. Będzie też ułatwiała nam kontakt i też z dziećmi, z wnukami, zapewni bezpieczeństwo i miłość, jeżeli z nią pracujemy, jeżeli z nią medytujemy, to jak najbardziej tu będzie dbała i o nasze zdrowie, i o dobre kontakty. A dzisiaj, jak wiecie, jest też y, Dzień dobrej komunikacji, więc no, też wszelkie wiadomości, listy, telefony, jeżeli masz coś do załatwienia, to jak najbardziej, jak najbardziej dzisiaj dobry, dobry dzień na to, żeby skorzystać z tej energii Merkurego, kochani, i y, wszelkie spotkania, jeżeli planujecie dzisiaj, y, czy, czy macie jakieś telefony, czy, czy podpisywać będziecie jakieś umowy, no to y, bardzo dobry dzień, tylko oczywiście y, czytamy wszystko drobnym druczkiem, no i też wszelkie podróże w interesach, czy, czy prywatne, y, może dające jakiś nowy początek, kochani, <laughs> może w tym nowym miejscu poznacie jakieś nowe osoby, albo będziecie coś podczas wyjazdu rozpoczynać, tak, może pojedziecie do stadniny koni i od dziś zaczniecie e, tutaj, tak, e, na, wykupicie sobie jazdy konne i będziecie dbać o siebie, a przy okazji, tak, i dla, coś dla ciała, coś dla duszy. Kochani, mnóstwo pomysłów dzisiaj, cierpliwość, opieka, taki przekaz i zobaczymy, co jednorożce dla nas mają. Och, coś mnie nos swędzi. <laughs> O, będę kichać. Życzenia trzydzieści pięć, trzy pięć osiem, kochani. Z rozwagą wypowiadaj swoje życzenia, gdyż one się spełniają. A więc szansa na spełnienie jakiegoś życzenia dzisiaj, kochani, więc moc manifestacji jest. Sprawdź dostępne możliwości. Czas przyjrzeć się innym możliwościom. To dobry czas, aby dokonać zmian. No proszę, kochani. A cóż mówiłam o runie Berkano? Runa Berkano wprowadza zmiany do naszego życia. <laughs> I właśnie o to chodzi, aby tych zmian dokonać. Sprawdzić dostępne możliwości i zadbać albo o siebie, albo o swoje sprawy, albo dać, żeby pewne potencjały mogły się ujawnić. No, kochani, nowe pomysły, nowe możliwości, zmiany. Ariele. Nowe doznania psychiczne i duchowe zmieniają sposób, w jaki postrzegasz świat i samego siebie. Odkryj swoje duchowe talenty przez naukę, modlitwę i medytację. No pięknie, kochani, pięknie. Może właśnie dzień zaczynać od pozytywnej, tak, afirmacji. No afirmacja zawsze musi być <laughs> pozytywna, bo nie byłaby afirmacja. No właśnie, w czasie, kochani, dokonanym. Yy, przepiękna energia, cudne.
Warto skorzystać, otworzyć się na to nowe i to jest początek roku, tak? To może warto, chociaż zawsze dobry jest czas na, na zmianę tego, co nam nie służy, ale z taką energią będzie nam łatwiej, bo jest to siła. Jest delikatność, ale jest siła i moc, bo energia będzie nas wspierać, więc po co iść pod wiatr <laughs> w inny dzień, jak można dziś z wiatrem, kochani. I życzę Wam tej siły, odwagi i tej chęci, <laughs> żeby wprowadzić te zmiany do swojego życia na lepsze. Wszystkiego dobrego. Pięknej środy. MiMeRuna.